Witajcie, jest 4 maj. To są arbuzy, które wykiełkowały bardzo szybko i melony. Siane były 21, 23 i 24 kwietnia. Ledwo je wysiałam, już ruszyły z tak szybciutko z kiełkowaniem, że szok. Ile tu jest sztuk, nie mam pojęcia, jeszcze nie liczyłam. Natomiast 150 jest niewykiełkowanych. Na koniec filmu podliczę, ile tu jest. Z ciekawości zobaczymy, czy to pół na pół będzie. A tu zerknijcie Państwo, arbuzy giganty. Niestety nie wszystkie nasiona wykiełkowałam. Z różnych źródeł, nie wszystkie, ale po kolei. Są tu wysiane arbuzy, na przykład tu, z 60-kilogramowego, z rekordu Polski, 10 kwietnia było wysiane, podkiełkowane na waciku. Zobaczcie, jak wygląda. No, bardzo mizernie. Tylko weźcie Państwo poprawkę, zwłaszcza giganciarze, że ja jestem amatorka. Nie dążę do tego, bo nie mam warunków i wiedzy, by uzyskać takie okazy. No jak na przykład ten 60-kilowy. Ale liczę na to, że będzie na pewno, <laughs> chociaż, znaczy się chociaż, ponad kilkunastokilogramowy. A teraz dla porównania, również z 60-kilowego wysiany, czekajcie, 23 kwietnia. Niewiele różni się od tego brata jego, prawda? One ruszą. Teraz dalej. Tu mamy 47 kilo arbuziak. Tak wygląda. Porównując z tym, to odwrotnie powinno być. I tu również 10 kwietnia podkiełkowywany. Już drugi liść wychodzi. Dalej z arbuza 28-kilowego. Pięknie. I z arbuza 25-kilogramowego. Również 10 kwietnia na waciku podkiełkowywane. W zasadzie taką z dwoma listkami właściwymi już sadzoneczkę można by posadzić. No ale cóż, noce 5 stopni to nie temperatury. Tak, to są wszystkie moje giganty, które wykiełkowały. Z jeszcze jednego źródła niestety. 3 wysiałam, nic nie wykiełkowało, <laughs> rozpacz mnie ogarnia, bo chciałabym też mieć dla porównania, zobaczyć. Ale jeszcze kolejnych mam kilka nasion, wysiałam je. No dobra, to co? Widzicie Państwo, tak wyglądają te moje sieweczki. Już na którymś z filmów wspomniałam, że ledwo łepetynę wychyliły z ziemi, to ja je od razu bach do jasnego i chłodnego miejsca. Ale tak czy siak i tak są długie.
Dzisiaj wyszły, większość z nich wyszła pierwszy raz na powietrze, a pozostała część drugi raz. Tu mam wiatę. Tam jest wschód, słońce wschodzi, wędruje, wędruje. Nie chcę ich na pełnym słońcu właśnie trzymać, więc je co i rusz cofam. Przesuwam. Taka to zabawa. No tu już zobaczcie na Janosiku, jak operuje słoneczko. Nie chcę, żeby poparzyło, popaliło. A tu taka ciekawostka, dynia figolistna z nasion zaprawianych. A z nasion niezaprawianych nic jeszcze nie wykiełkowało. Pozostałe dynie figolistne również nie wykiełkowały jeszcze. A 10 kwietnia były siane. Tu jest jedna nędzna shintoza, też 10 kwietnia siana. Jedna jedna wykiełkowała. I tu jest jeszcze figolistna zielona. Tak, a to są melony. One naprawdę błyskawicznie się wyciągają. Co za diabły. Także teraz na tym powietrzu załapią wigoru, tak myślę. Ale zobaczcie, co mi zmajstrował małżonek. Taki stół na kółkach. Na dwóch kółkach, ale jeździ. Trzonek od szpadla, czy też łopaty. Bierzemy to. Unosimy. Sadzonki mi nie zjadą, bo mają brzegi. Mogłyby być trochę głębsze, ale dobre i to. O, więc tu co nieco trzymają. Kółka od bardzo starego wózka dziecięcego. Te kółka mają ze 40 lat, oj, chyba więcej. Ale działają. No i tak MarDar bierze, proszę bardzo. I jedzie, i jedzie z tym wozem. A marzy mi się taki stół, wiecie Państwo, jak w profesjonalnych szklarniach mają, gdzie nalewamy wodę, podlewamy do stołu wodę i wtedy rośliny ciągną. Ale to już strasznie duży koszt. Tak, no to co? Na tyle. A nie, nie na tyle, bo policzę, ile tu jest sadzonek wszystkich. Otóż 134 sadzonki. Bardzo wiele odmian, bardzo wiele. A na górze w pomieszczeniu, tym tam, jest 150. Bardzo dobre kiełkowanie i w błyskawicznym tempie. Zdecydowaną większość nasion wysiałam z oryginalnych opakowań.
Lecz są też z mojego ogródka. Jak będzie dane, to porównam owoce, wygląd ich. Tych nie liczyłam, bo to jest odrębny temat. Giganty. Tak, Fretusia? A tu zobaczcie, miałam arbuza, który zrósł się. Miał brata bliźniaka, syjamski tak zwany. Z nasion wysiałam. Ciekawa jestem, czy <laughs> uda mi się znowu jakiegoś syjamskiego wyhodować. Tu jest kilka nasion wrzuconych, bo nie wiem jak z kiełkowalnością tego, nie testowałam. No i tu wyrosły zapewne dwie odrębne, ale nie chcę rozgrzebywać ziemi, bo mam taką nadzieję, że może to z jednego nasionka wyrosły. To byłby ewenement. Więc tak, jak będzie parę dni ciepła, to zaraz powychodzą błyskawicznie właściwe listki ze środeczka i wzrost ruszy jak z kopyta. Tu są na przykład dwa arbuzy. No, 134 liczyłam jako wszystko doniczkę, ale jeżeli się rozdzieli, będzie tego więcej. A, i tu jest, wiecie Państwo, taka odmiana F1 Lady. Tą odmianę zalecają sadzić wokół arbuza bezpestkowego. Mam takie dwa o nazwie Boston F1 oraz Seed Zero. I ta odmiana zalecana jest sadzić właśnie w pobliżu arbuziaczków. Oraz jeszcze jakaś odmiana Stars, ale tej nie mam. W zeszłym roku nie wykiełkowała mi odmiana ta bezpestkowa. Z tego, co się doczytałam, to potrzebne jest od 25 do 30 stopni temperatura dla arbuzów bezpestkowych do kiełkowania. O, tu się melony zapodziały jeszcze. Dokupione u nas u sprzedawcy Joda przez Y. No, a tu zobaczcie, to z nasionka zebranego. Oj, Frecia, przepraszam, na łapkę stanęłam. Już uciekła. Także taka strasznie wiotka, ona padnie. Ona na pewno padnie. A tu jest, słuchajcie Państwo, zagadka. Co za licho, nie ma ani kawałeczka zielonego. Czy ja postawiłam tu puste doniczki? Czy coś tu rosło i zostało pożarte? Zagadka.
Dobra. Widokiem na moje giganty pożegnam Państwa. Życzę upraw udanych. A to na zakończenie tulipany. Przepiękne. Do widzenia, do widzenia.